Witamy ponownie na trasie. Jesteśmy na zapiekaneczce. Tak, idziemy od godziny drugiej trzydzieści. Aktualnie jest... Yy, które?
Piąta szesnaście.
Tak, jesteśmy, no powiedzmy w połowie trasy, może już więcej niż za połową. I śmigamy. Przerwa na szybkiego Orlenika, sponsor programu. I jemy i jedziemy dalej. Zaparkowałyśmy pod kapliczką, pięknie. No i co? Idziemy czerwonym szlakiem, mam nadzieję, że to w tą stronę. Pogoda taka średnia, ale jak sprawdziłyśmy, to tylko ma być pochmurno. Co prawda ma nie padać. Ale zobaczymy. Mamy wszystko przeciwdeszczowe. Także idziemy. Czupel przed nami. Początek mamy dobry. Ścieżka gotowa.
Która teraz godzina? Równa ósma.
O, no to o ósmej wyszłyśmy. Zaczęłyśmy. Ładne widoczki. I idziemy. A teraz historia konkretna. Czyli idziemy sobie, idziemy. W pewnym momencie zaczął padać deszcz. No to cyk, zaciągamy kurteczki na siebie. Siedzimy, siedzimy. Przebieramy się. A nagle jakiś facet z krzaków wyskakuje. Dziewczynki, wy na poziomki przyszłyście. Paulina aż podskoczyła do góry. No, taka historia. Tu mamy kamieniową łodgowicę i są roboty strzałowe. Może zdążymy czasowo, ale nie wiem. Będziemy się śpieszyć. Mamy czupel, godzinkę czerwonym szlakiem.
Pod Przysłopem.
Tak. I idziemy w tamtą stronę. Przyszłyśmy konkretne błotko i jesteśmy na rozdrożu. Mamy kapliczkę, szlak, obszar Natura dwa tysiące Beskid Mały i idziemy. Przyjechały z Beskidu Niskiego do Beskidu Małego. Mamy kolejną kapliczkę. Mgła. No idziemy. Jak takie dwie stare babcie, które sapią cały czas. <laughs> No także jeszcze trochę przed nami. Już myślałyśmy, że nam się udało, a to przełęcz pod Czuplem osiemset siedemdziesiąt dwa.
I dopiero za ile? czterdzieści minut będziemy na szczycie. Załamana.
Ach, może być.
Nawet nie. No i mamy Czupel. No i przez to, że idziemy sobie. I tu jest napis miejsce wypoczynku. Dobra, idziemy dalej, bo jeszcze nas czeka te czterdzieści minut, które przed chwilą przeczytałyśmy. Idziemy, idziemy, idziemy. A to tu. <laughs> Schodzimy w dół. Miałyśmy fajnych panów. E, pieczątki niestety nie mamy. Oczywiście tych panów pozdrawiam, jeżeli będą oglądać ten filmik. Paulinka zwłaszcza. Tego bruneta. Z lewej, co szedł. <laughs> Tak. No i idziemy teraz w dół. W dół to ja mogę schodzić, naprawdę. Chwila przerwy. Czas na batonika. Jemy pod kapliczką, o której wcześniej mówiłyśmy. Idziemy. Smutne, bo nie wiemy, co zrobić z tą pieczątką. Bo jest sobota. A gmina zamknięta. W najgorszym wypadku będziemy jechały dwadzieścia kilometrów stąd, żeby ją podbić. W ogóle dziwne, że na szczycie nie ma <laughs> piecząteczki. To jest ułatwienie i to takie konkretne. Byłyśmy pod Gawrą. No i pani mówi, że tam nie ma w ogóle pieczątek, chociaż na stronie Korony Gór Polski jest napisane, że znajduje się. I wcisnęła nam naklejki, yy, że to będzie dobre. Oczywiście trzeba było zapłacić. No i teraz jedziemy do naszego schroniska. Chwilę odpoczniemy. Nie wiemy, co zrobić z tymi pieczątkami, żeby to było zaliczone. Mamy zdjęcie pod Gawrą, mamy to. Może będzie dobrze.
Patrz, jest Międzybrodziu, patrz, jak to jest głębie.
O, tu mamy jeziorko. Piękne.
Serio.
Parkujemy. Jesteśmy już, pokoik mamy. Jesteśmy w młodzieżowym schronisku w Żywcu. Coś takiego, taka nazwa plus minus. Ceny przynajmniej przystępne, czyściutko jest, więc polecamy. Ile tam było? trzydzieści pięć złotych za noc. Więc nieźle, jak dla podróżujących. A teraz idziemy na jedzonko, bo jesteśmy głodne. Idziemy na kolejny szczyt. Szybka ocena pizzy. Wyglądowo dziesięć na dziesięć. Smakowo na szybko też dziesięć. Jak ty oceniasz?
Tak. Jest dobra. <laughs>
Polecamy. Oto nasz pokój. Gwiazda. Ogólnie miałyśmy mieć dwuosobowe, ale dostałyśmy cztero. Więc nie będziemy narzekać.
Drogi.
Jeszcze tego samego dnia idziemy na Skrzyczne. Dwie godzinki przed nami i lecimy w tamtym kierunku. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jesteśmy już po jednym szczycie. Jak myślisz? W ile wyjdziemy? Dwie godziny czy ponad?
Będzie dobrze. <laughs> Będzie dobrze.
<laughs> W ile wyjdziemy? Dwie godziny czy więcej? Będzie dobrze. <laughs>
Tak, idziemy.
Idziemy.
Dalej do przodu.
Tak. Paulinka daje radę, ja nie. Już drugi szczyt to za dużo dla mnie. A Paulinka jakby nigdy nic, jak nowonarodzona, wchodzi na sam szczyt. Ja tylko tak z tyłu doganiam co chwilę.
Dobrze. Dobra, idę dobrze.
Nieprawda. <laughs> Gdyby nie ja, to już by była na szczycie. A tak to się musi ciągnąć ze mną niestety. Ładne widoczki. Tam już Paulinka. Obstawiamy, że tam jest szczyt. No, idziemy dalej. I jesteśmy.
Szczyt Skrzyczna minuta.
No.
Szczyt Skrzycznego.
Jak tam?
Dobrze, żyję. To co, idziemy na szczyt Skrzycznego? <laughs>
<laughs> Załatwione piecząteczki. Tak to wygląda. Teraz idziemy na widoczek. Jesteśmy na miejscu. <laughs> Ja już się nigdzie nie ruszam. Dosłownie nigdzie się nie ruszam. Przeszłyśmy dzisiaj, podsumowując, kroków mamy trzydzieści trzy tysiące dziewięćset czternaście. Dystans dwadzieścia cztery kilometry. Kalorii myślę, że jest więcej, bo tu nie ustawiałam, że chodzenie po górach. Bateria się trzyma. <laughs> Dzień drugi. Jesteśmy na plaży w Czernichowie. I dzisiaj sobie odpoczywamy. Mamy własny kącik. Za chwilę się rozłożymy. Później będziemy wyjeżdżać na górę Żar. Tam kolejeczką. Może sobie wypożyczymy rowerki. Trochę podpoczywamy. Ładnie. Czemu nie?
Co tam?
Ciężki wybór do opalania. Na co się decydujesz?
Ja nie wiem, pierwsze chyba to, a później, żeby było szybciej, to to. <laughs>
<laughs> Paulinka kieruje. Master. Mamy pasażera na gapę.
Na gapę się załapałem idealnie.
No i nie najwygodniej, no nie? I jedziemy. Na rowerkach.
Ale nie płyńcie do przodu.
No to
<laughs>
Nie, normalnie.
<laughs> jedziemy.
I poszedł. To teraz uciekamy. <laughs>
Taka awionetka.
Teraz opinię poproszę. Na temat rowerka.
Opinia.
Tak.
Trochę skrzypi, ale jest
Rowerek
I jazdy.
dobrze.
pierwszej klasy, poruszamy się do przodu. Nie zatapia się. Mamy jeszcze sporo miejsca na kilku pasażerów.
To jeszcze najważniejsze. No.
Idealnie.
I grzeje. I co, czekamy. Jak się czujesz?
Jest. Dobrze się czuję.
Zadowolony, że wchodzisz po raz kolejny?
Bardzo zadowolony.
<laughs> Będziemy wchodzić. I prosto z wyjścia. Takie widoczki mamy.
Czekaj. Kurde. Łap wiatr. Ale bym się bała.
Wiatr.
Ale jak to fajnie wygląda.
No, ale wiatr mają idealny w tą stronę.
Że tyle mają linek, że wiedzą w ogóle, którą ciągnąć.
O nie.
Ale patrzcie, jak nisko leci.
No, zaraz w drzewa wleci.
O kurde.
O ja cię.
Oj.
O ja, i już jest. I poszła.
Ryneczek w Żywcu. Dopiero teraz zauważyłyśmy serduszko i żywiec. Super.
Tak z czego? Co to w ogóle jest?
Zamek Habsburgów.
To wszystko? Nie, no tamto.
Nie, to konkretnie.
No ale to jest co w takim razie?
Park miniatur, niestety zamknięty. Ale zerkniemy z zewnątrz.
Tych domków nawet nie kojarzę, które w ogóle tam.
I domek chiński. <laughs> Ładniusi.
Pożegnałyśmy się z kolegą. No i co?
I wracamy do domku.
Wracamy na domek już powoli. Ominął nas koncert y, Alvaro, ale trudno, damy radę.
Nie przewidziałyśmy tego.
Wyjazd bardzo udany, oczywiście na plus. Polecam każdemu Żywiec, fajnie było. I te szczyty do zdobycia. No i co? Do widzenia!